Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnych produktach Qualdropu. Ostatnio było o Hyperpore i Primepore. To są media filtracyjne. Jeżeli Was to interesuje, to zapraszam na wcześniejszy filmik, posłuchać, co mówiłem o tym. One teraz sobie siedzą w Chrysler Profil E402 Green Line JBL-a. Tutaj już czekają zalane wodą, bo trzeba filtr zalać wodą. I co? BioNitro. Nie wiem, czy słyszeliście o tym produkcie. Mnie on zainteresował pod jednym względem. Po pierwsze, zawiera kompleks bakterii nitryfikacyjnych i denitryfikacyjnych. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli użyjemy to do podłoża, bo to się używa do podłoża, tak? To jest lawa Sulawesi, zaraz opowiem o niej. To one szybko jakby zasiedlają i dominują tą lawę, tak? To jest bardzo ważne, jeżeli nie chcemy mieć sinicy w akwarium. Jeżeli przesadzimy <clears throat> nie wiem, z jakimiś dodatkami, niestety może sinica szybciej wyjść niż bakterie nitryfikacyjne i denitryfikacyjne. A kto miał do czynienia z sinicą, to wie, jak to jest niefajnie. Drugą ciekawą sprawą i chyba jeszcze bardziej ciekawszą jest probiotyk, między innymi Bacillus natto. Bacillus natto to jest taka znana bakteria w Azji. Z tego robią ta bakteria fermentuje soję, dzięki której się wytwarza witamina K2. Jeżeli nigdy nie słyszeliście o tej witaminie, to ta witamina sprawia, że lepiej przyswajamy wapń. I tak samo może będzie oddziaływać na krewetki. Nie mam na to dowodów, ale myślę, że jest taka możliwość. Tym bardziej, że kreweteczki potrzebują wapnia do życia, nie? To wiemy o tym. Budowy pancerzyka i nie tylko. Całkowita ilość mikroorganizmów w jednym gramie to aż ile? 6 miliardów. Ja nie wiem, o co tu chodzi. No niesamowita ilość. 6 miliardów. No to jest moc, powiem Wam szczerze. Jestem bardzo ciekaw tego produktu. I niesamowita jest wydajność. Jedna mała łyżeczka na 50 litrów na start, tak? Wymieszać z porcją podłoża, później kolejne łyżeczka na 50, a po 3-7 dniach w ilości jedna łyżeczka na 100 litrów. Usuwa amoniak, azotyny. No to słuchajcie, jeżeli macie problem z amoniakiem i azotynami w akwarium Sulawesi, to od razu sobie odpuśćcie hodowlę tych krewetek, bo one wam nie przeżyją. Nie może być. Nie może. No. Tu piszę, że po otwarciu w pół roku zużyć. No to powiem szczerze, że mogę mieć z tym problem. <laughs> Bo patrzcie, jak mało się daje. O, to jest taka forma proszku. Kurde, łap mi ostrość. Co jest? No, come on, come on. No nie mogę ostrości złapać. No i taka łyżeczka na całe takie akwarium? No to jakieś jajca chyba są. Ale wierzmy producentowi, bo porządny producent Polak. Polska firma. Trzeba promować polskie, jest najlepsze. O, jakby ktoś tam chciał wiedzieć, z jakiej firmy, to tutaj pisze Gliwice Poland. Poland, Qualdrop, Poland. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Do wszystkich akwarium będę to dawał. Ma probiotyki, słuchajcie, jeżeli macie krewetki Sulawesi, a szczególnie dzikusy, to nie oszukujmy się, je zabijają patogeny. Bez tego produktu możliwe, że będzie im słabiej i gorzej szło. Ja oczywiście stosowałem różne probiotyki, ale akurat to jest z tego, co patrzyłem, bardzo tanie i bardzo wydajne. No mówię, jedna łyżka na 100 litrów później, no to nie wiem, no akwaria są 25 litrów średnio ludzie mają. No to raz na 2 tygodnie bym wrzucał jakieś tam troszeczkę tego. No nie wiem, ja to zużyję na te wszystkie moje akwaria. I teraz kolejna sprawa. Napowietrzanie to już wspominałem. Podłoże, dlaczego lawa wulkan Rock Sulawesi. O, już Wam przybliżę, byście widzieli, o co chodzi. Sulawesi, tak? Hodujemy krewetki Sulawesi, to może faktycznie warto by było zastosować lawę z Sulawesi, tak? No, powiem Wam szczerze, że 5 lat już hoduję krewetki Sulawesi i jakoś się opierałem temu marketingowi i stwierdziłem, nie, no to jest takie drogie i w ogóle i sobie myślę, a tam pierdzielą, nie? No taka jest prawda, tak pomyślałem, ale jak zobaczyłem tą lawę na żywo, jak jest wydajna, to powiem Wam, że w sumie żałuję, że wcześniej nie stosowałem jej. Ja jeszcze jej nie zalałem, ale ja już widzę, jak tu krewetki się mnożą. Już oczami wyobraźni. I teraz się schylam, wybaczcie mi, kucam, kucam. Patrzcie, tam jest opakowanie całe, a to jest otworzone opakowanie.
Widzicie to? Ile lawy jeszcze zostało? Ogrom lawy. Ogrom lawy został. To powiem wam szczerze, że ja zużyję na inne akwaria, no. I ta wydajność wychodzi mi, że na 50 litrów to 30 zł mnie kosztuje. To powiem wam tak, jak kupujecie krewetki Sulawesi, nie wiem, za 15-20 zł za sztukę, czyli dwie stówy wydacie i wam zaraz padną, bo nie będziecie mieli odpowiedniej lawy, zaraz powiem, o co chodzi z odpowiednią lawą, no to faktycznie no, może być później drożej kupując coś taniej, niż kupić raz niby coś drogiego, a później okazuje się, że to, co miało być drogie, wychodzi tak tanio, nie? Kupić sobie worek z kumplem na spółkę, po 7 dyszek się złożyć i macie na dwa akwaria po 50 litrów. Obydwoje. Cienka warstwa. Nie wolno dawać grubych warstw. To też kiedyś omawiałem. I o co chodzi z tą lawą? Dlaczego ta lawa, tak? No wiadomo, marketing, lawa Sulawesi, to już w ogóle na psychikę wpływa i kupować, kupować, kupować. Tak naprawdę chodzi o to, że ona jest czarna, tak? Ja dotarłem do takich źródeł, że czarna lawa jest zasadowa. Piszę tak na stronie Qualdropu oczywiście, nie? Każdy chwali swojego konia, jak to mówią, nie? Ale naprawdę tak jest. Są takie artykuły, jak chcecie, to sobie poszukajcie w internecie, że są trzy rodzaje lawy. Kwaśna, mieszana i zasadowa. Kwaśna to jest taka, która zawiera właśnie dużo krzemianów, jakby w masie swojej, tak? Mieszana to jest tak pośrednia ilość, a ta zasadowa to po prostu niewielka ilość krzemianów w sobie. Dzięki temu pH nam się ustala na poziomie koło 8. To jest bardzo pozytywne i bardzo fajne ze względu na to, że nigdy nie było na rynku produktu, który by stabilizował pH. Skąd ja to wiem? Ponieważ już ktoś robił testy. Ja po prostu będę Wam pokazywać jakby teraz na filmikach na żywca, jak to wygląda to pH, jak to ono się ustala. Tu woda będzie zalana oczywiście RO. Później zobaczycie, będzie, no, zobaczycie, no. Będzie niespodzianka, ale to musicie oglądać moje filmiki <laughs> i kupować w Qualdropie, bo inaczej nie będzie niespodzianek, no. I słuchajcie, co mogę Wam powiedzieć na koniec? Krewetki Sulawesi są endemity, tak? Bardzo wymagające krewetki. I produkt BioNitro, tak?
Czyli nitryfikacja, denitryfikacja i probiotyki. Lawa zasadowa, tak? Vulcan Rock Sulawesi. To jest bardzo dobry start, jeżeli chodzi dla podłoża. Hyperpor, Primepor. To jest kolejna sprawa, dojrzewanie zbiornika, raczej dojrzewanie filtra. No. Wiecie, czasem mi zadajecie pytania, a czy można na udżecie? Oczywiście, no wiecie, ja tu mam na udżecie, no, krewetki, ale jak mi się gąbka tu przyssała, to krewetki były biedne, zaczęły przychodzić wylinkę, przestał lecieć tlen. A ja chcę, żeby ta biologia była na tyle dobra, że ja tylko raz w roku zaglądam tutaj, tu się napowietrza, a ich jest tysiące. Dlatego będziemy relacjonować, będę relacjonować, jak mi poszło. Zaraz zalewam zbiornik, później nagram kolejny filmik po zalaniu zbiornika, coś tu dojdzie, coś się tu zmieni jeszcze, ale wszystkie produkty będą z Qualdropu. Żadne inne. Dobra, muszę kończyć, ponieważ tam mi się nalewa osmoza i mi się wydaje, że ona już się tak nalała za dobrze. Jeżeli Wam się filmik podobał, jesteście zainteresowani taką lawą, to kupujcie w Qualdropie. Mi się wydaje, że to są takie produkty, które pozwolą nam utrzymać krewetki przy życiu i zwiększyć ilość młodych. To jeszcze będą o tym, mówię, inne filmiki. Łapa w górę, jeżeli Wam się podobał filmik. Jeżeli nie, to łapa w dół, macie do tego prawo. Zadawajcie pytanie w komentarzach, może macie jakieś pytania, może Was coś interesuje. No. To życzę miłej nocy, bo to już dzisiaj już nie będę nagrywał więcej filmików. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!